Hejka tu View, I love you. Odpowiadam też użytknikowi Literson z Wattpada. Co do tego Biblię. <clears throat> Raczej mega dobrze ją nie znam, aczkolwiek zaczęłam dużo czytać, to nawet ściany mam z wersetów jakichś, bo miałam z kimś rywalizować o wiedzę, jak na razie nie wyszło to do skutku. No cóż, ja też jak mam coś do czytania, to sobie czytam i po prostu piszę moje przemyślenia. Każdy kolor ma tu znaczenie. Nie koloruję sobie tak o, bo to byłaby szkoda Biblii i trochę brak szacunku, tylko według kolorami, według karteczek, które daję, no i też no w ciągu dnia, ale niektóre rzeczy niestety powiem szczerze, że wyszukuję też na, w aplikacji, więc to nie jest tak, że wszystko wiem na pamięć.